Czasy, kiedy można było wejść do sklepu i kupić dosłownie każdy produkt, jaki chcieliśmy, minęły. Teraz każda bardziej popularna rzecz jest albo wykupywana w kilka chwil, albo trzeba się na nią zapisywać, czy nawet brać udział w losowaniu, nie wspominając o staniu w kilometrowej kolejce. Z tego powodu kupowanie prezentów dla drugiej połowy stało się prawdziwym wyzwaniem, zwłaszcza jeżeli chcemy kupić coś w gorącym przedświątecznym okresie. Właśnie dlatego w tym filmie zdradzę Wam pomysły na prezenty, które faceci chcą dostać. Powiem, dlaczego niektórych nie można dostać i co możecie z tym faktem zrobić lub jaką alternatywę wybrać. Dzisiejszy prezentownik powstał we współpracy z LOTTO, które nie dość, że może pomóc Wam sfinansować prezenty z dzisiejszego odcinka, to jeszcze samo ma dla Was propozycję super i niedrogiego prezentu, który możecie podarować, z którym też można coś wygrać i który dodatkowo sprawia dużo frajdy. Więcej szczegółów na końcu tego odcinka, a ja zapraszam Was do listy prezentów, którą dzisiaj przygotowałam. Jeżeli Wasz facet lubi grać, to macie naprawdę szerokie pole do popisu. Musicie jednak wiedzieć, na czym aktualnie gra, czy gra bardziej na konsoli, czy należy do PC Master Race. Jeżeli na konsoli, to na jakiej? Czy jest to konsola nowszej, czy starszej generacji oraz czy przypadkiem nie poluje właśnie na najnowszy model. Najbardziej pożądaną konsolą jest obecnie PS5 i Xbox, czy nowy Nintendo Switch w wersji OLED. Jeżeli Wasz facet jej nie ma i chcecie dostać tytuł Dziewczyny Roku, to macie pecha, bo jest to jedna z tych rzeczy, która kiedy pojawia się w sklepie w normalnej cenie, jest natychmiastowo wykupywana. To, co zazwyczaj da się kupić, kosztuje ponad 3000 zł, bo jest pakietowane w idiotyczne zestawy mające 3 gry, pada i mikser. Jeżeli jednak Twój facet ma fioła na punkcie grania, prawdopodobnie i tak ma już jedną z wspomnianych przeze mnie konsol, dlatego najbezpieczniejszą rzeczą, jaką możesz mu kupić, jest po prostu gift card, który może użyć na przykład przy zakupie nowej gry. Możesz też mu kupić na przykład akcesoria do konsoli, których sam nigdy by sobie nie kupił, jak na przykład dodatkowe pady, ładowarkę do padów, czy dodatkowe pady, czy ładowarkę do padów, czy też słuchawki bezprzewodowe. Wszystkie te rzeczy znacząco poprawią komfort gry, dlatego możesz być pewna, że kupując mu którąkolwiek z tych rzeczy, będzie szczęśliwy. Jest też wiele gadżetów, które są nieco bardziej bezużyteczne, ale które będą równie cieszyć, jak na przykład ostatni hit, czyli mini lodówka, która wygląda jak Xbox, czy lampka z PlayStation, którą możecie też podciągnąć pod Squid Game. Jeżeli Twój facet gra na PC, możesz być pewna, że marzy o jednej z najnowszych kart graficznych jak RTX 3070, 3080, 3090. Tych jednak również nie da się dostać, a kiedy tylko się pojawiają, ludzie dosłownie koczują pod sklepami, aby je kupić. Dlatego, jeżeli nie chcesz koczować pod sklepem, ani inwestować w boty zakupowe, to raczej odpada to jako opcja prezentowa. Zamiast tego, podobnie jak w przypadku konsol, lepiej iść w jakieś fajne akcesoria, które poprawią mu komfort grania, a na które pewnie sam by skąpił kasy, jak chociażby jakaś fajna gamingowa klawiatura, myszka, headset czy krzesło gamingowe. A do klawiatury możesz mu dorzucić slime, którym można czyścić zakamarki, zwłaszcza jeśli lubi jeść przy kompie. Generalnie, jeżeli w okolicy komputera czy łóżka ma kabloładowarkowe piekło, przez co jest jeszcze większy bałagan, możesz też kupić mu stację gdzie jest wszystko w jednym i można wygodnie ładować bezprzewodowo albo też wygodnie dokować. Podobnie jak w przypadku konsol, możesz mu podarować gift card albo podarować mu grę na Steamie lub Gogu. A jeżeli wiesz, że jest fanem jakiejś konkretnej serii, możesz kupić mu ją w wersji kolekcjonerskiej. Możesz mu też kupić figurkę z jego ulubionej gry.
Zaraza.
Twój facet lubi streetwear, ma obsesję na punkcie ciuchów, metek, dropów i innych dziwnych rzeczy, o których jak Ci mówi, to nie rozumiesz ani słowa. Dla takiego faceta fajne będzie wszystko to, czego nie da się normalnie kupić w sklepie. Przykładem może być najbardziej streetwearowa firma, czyli Supreme, której rzeczy, jeżeli chcecie kupić, musicie polować na drop, który zazwyczaj jest w każdy czwartek. Problem w tym, że pewne rzeczy, jak chociażby t-shirty czy bluzy, znikają dosłownie w parę sekund, więc trzeba być naprawdę szybkim lub korzystać z oprogramowania, które pomaga szybciej klikać. Kwintesencją streetwearu są oczywiście sneakersy. Każdy facet, który lubi streetwear i sneakersy, marzy o parze Air Jordanów, czy Nike Dunków, czy Yeezy. I właśnie częścią uroku tych najbardziej popularnych modeli sneakersów jest to, że trudno jest je dostać. Oczywiście można oszukać system i odkupić je od kogoś, kto wygrał losowanie, ale po pierwsze musimy wtedy zapłacić z 4 razy więcej, a po drugie, where's the fun in that? Oczywiście istnieją również modele, które znacznie łatwiej kupić od innych i które również mogą być fajnym prezentem. Facet, który lubi streetwear i sneakersy, na pewno ucieszy się z klasycznych białych sneakersów, jak chociażby Air Force One, zwłaszcza że białe sneakersy niestety lubią się brudzić i niszczyć ze względu na fakt, iż są białe. Na to też jest rada i jeżeli Wasz facet obsesyjnie dba o buty, pilnuje, aby nie zginać nosków oraz stara się, aby zawsze były zaimpregnowane lub białe, możecie kupić mu taki oto zestaw pielęgnacji sneakersów. Ja sama używam tego i powiem Wam, że naprawdę potrafi zdziałać cuda. Po czyszczeniu wyglądają dosłownie jak nowe, dlatego polecam również taki zestaw jako prezent, zwłaszcza w zestawie z impregnatem, jako że idzie zima, częściowo już nadeszła, a jak wiadomo, sneakersy nie lubią się z chodnikową solą. Twój facet to duże dziecko? Masz szczęście! Praktycznie wszystko, co było popularne, jak byliśmy dziećmi, znów stało się popularne teraz. Jest to w dużej mierze zasługa nostalgii, na której jedzie praktycznie cały sektor związany z rozrywką, czy to filmową, gamingową, czy zabawkową, a czasami wszystko naraz. Tak też jest w przypadku hitu tego sezonu, czyli zestawu LEGO z Kevina samego w domu. Biorąc pod uwagę, że oglądanie Kevina na święta stało się już niemalże polskim zwyczajem, myślę, że zestaw ten z powodzeniem może zastąpić świąteczną szopkę. Tego zestawu zapewne przez najbliższy czas w ludzkiej cenie nie kupicie. Ale jeżeli Wasz chłopak to duże dziecko ze skłonnościami do nostalgii, możecie celować również w inne zestawy LEGO, nawiązujące do jego ulubionych seriali, filmów, na przykład zestawy LEGO Friends, Star Wars, Harry Potter. Możecie też nawet zatopić własnego Titanica w wannie. Podobnie sprawa ma się z bajkami, które kiedyś były bardzo popularne, które Twój facet mógł oglądać jako dziecko, a teraz są odnawiane jako seriale animowane na przykład przez Netflix. Wszystkim tym rebootom towarzyszą całe linie akcesoriów oraz figurek, które również mogą być dobrym pomysłem na prezent.
Który facet nie chciałby Optimusa Prime'a czy Gundama? A propos innych kultowych bajek, tylko z innej części świata, to jeżeli wasz facet zbierał kiedyś karty Pokémon, to musicie wiedzieć, że znowu powróciły do łask i są obecnie bardzo popularne. Dlatego jeżeli chcecie przywrócić mu wspomnienia bycia trenerem Pokémonów, możecie kupić mu na przykład taki zestaw trenera albo wielkiego pluszowego Pikachu, którego zawsze chciał dostać, a teraz głupio mu poprosić. Pozostając w Japonii i w poczuciu nostalgii, innym przedmiotem, który był szalenie popularny, jak ja byłam dzieckiem i który teraz zalicza comeback, jest Tamagotchi. Więc jeżeli wasz facet zamęcza was cały czas opowieściami o tym, jak to kiedyś miał swoje ukochane jajko, zwierzątko i kolega ze szkolnej ławki mu je rozwalił, albo mu ukradli, albo mama mu uprała, to teraz macie okazję naprawić mu szkody z dzieciństwa. Jeżeli wasz facet lubi filmy o superbohaterach czy komiksy, to w ostatnim czasie jest prawdziwy wysyp gadżetów z tym związanych. Czapki, figurki, koszulki, kubki, czy nawet gry bitewne z figurkami albo puzzle. Serio, wybór jest tak ogromny, że będąc fanem i widząc to wszystko w sklepie, trzeba się łapać za portfel. Jeżeli twój facet uprawia sporty, jest cała masa rzeczy, które możesz mu kupić i z których na pewno się ucieszy. Zaczynając od wyręczania go z rzeczy, których nikt nie lubi robić, jak na przykład opłacenia członkostwa do przodu czy wykupienia godzin na kortach. Jeżeli przez cały czas narzeka na muzykę, którą puszczają na jego siłowni, możesz mu kupić słuchawki nauszne z wytłumieniem. Nie będzie słyszał kijowej muzy, stękania oraz będzie odstraszał laski, które będą chciały go zagadać. Bang! Jeżeli lubi biegać, zawsze możesz mu kupić nową parę butów do biegania, zwłaszcza że te, jak wiadomo, szybko się zużywają, więc jest to coś, co zawsze prędzej czy później trzeba ponownie kupić. A jeśli lubi słuchać muzyki biegając, możesz mu kupić jakieś lekkie, wygodne słuchawki bezprzewodowe, jak na przykład AirPodsy czy inne małe wsadzone słuchawki. Do uprawiania sportów genialnym kompanem są obecnie smartwatche jak Fitbit, Garmin czy Apple Watch. Ja sama przy uprawianiu sportów używam Apple Watcha i bardzo ułatwia mi życie, dodatkowo motywuje, kiedy mam bardziej leniwy dzień, a w każdym razie na pewno nie daje o sobie zapomnieć. Jeżeli uprawia sporty bardziej wyczynowe, super prezentem może być GoPro, którym może uchwycić wszystkie swoje wzloty i upadki. Jest też cała masa ciuchów sportowych, których sami sobie normalnie nie kupujemy, bo mamy jakieś głupie przeświadczenie, że ponieważ nie chodzimy w tym na co dzień, to szkoda na to kasy. Dlatego jakiekolwiek ciuchy sportowe, czy też takie pierdoły typu frotki, skarpetki dedykowane do uprawiania konkretnych sportów, to wszystko są rzeczy, które pokocha od pierwszego użycia. Też prawdopodobnie dlatego, że sam sobie ich prawdopodobnie nie kupi. Jeżeli Ty i Twój facet lubicie podróżować, dobrym pomysłem na prezent mogą być bilety lotnicze do kraju, który on chciał zobaczyć i zwiedzić. Grudzień to dobry czas na zakup biletów lotniczych, ponieważ są one dużo tańsze i wiele linii ma teraz fajne promocje. Z Tobą oczywiście. Możesz mu kupić gigantyczną mapę zdrapkę. Każdy kocha zdrapki i każdy chciałby zdrapać je od razu, w całości, ale tutaj nie może, bo żeby zdrapać jakiś kraj, to musi go najpierw zwiedzić, więc możesz być pewna, Że dając mu taką mapę, zwiedzi z Tobą cały świat. A skoro o zdrapywaniu mowa, to jeżeli chcielibyście spełnić jakieś marzenie bliskiej Wam osoby i swoje przy okazji, możecie podarować jej prawdziwy los na loterię, na przykład zdrapkę LOTTO, czyli sponsora dzisiejszego odcinka, która to może okazać się prawdziwie trafionym prezentem. Ze świątecznymi zdrapkami od LOTTO macie szansę na wygraną naprawdę dużych pieniędzy. Zdrapka to super prezent dla kogoś bliskiego, kosztuje naprawdę niewiele, a sama czynność drapania sprawia wiele radości. Jeżeli nawet nie trafi nam się wygrana, to emocje są naprawdę spore podczas samego drapania i jest na pewno bardziej oryginalna niż kolejna para skarpet ze śmiesznym wzorem, które po pierwszym praniu i tak będą już nie do pary. Poza tym umówmy się, kto nie lubi zdrapek? Katalog aktualnych zdrapek znajduje się w linku pod tym filmem do wyboru do koloru. I to tyle z moich propozycji na ten rok. Pamiętajcie, że część z wymienionych przeze mnie rzeczy to wymarzone prezenty. Mogą być w związku z tym naprawdę trudne do dostania albo nawet niemożliwe. Nawet kiedy będą możliwe, to ich ceny mogą być totalnie zawyżone przez ludzi, którzy mają świadomość tego, że przedmioty te są popularne, więc specjalnie wykupują je ze sklepów i sprzedają drożej. Dzięki, Janusze. Dajcie znać, który z pokazanych przeze mnie prezentów podobał Wam się najbardziej, który chcielibyście mieć i jakie są Wasze wymarzone prezenty. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niebawem. Pa!